Cześć, witaj w kolejnym odcinku PodcastoweLove. Podcastu, w którym trudne pojęcia stają się jasne jak słońce. Dziś porozmawiamy o czymś, co może brzmi poważnie, ale wcale takie nie jest. Temat: pochodne węglowodorów. Nie uciekaj, zaraz się przekonasz, że masz z nimi do czynienia codziennie. W kuchni, łazience, a nawet w telefonie. Gotowy? To zaczynamy.
Co to są węglowodory? Najpierw krótkie przypomnienie z ostatnich lekcji. Węglowodory to związki chemiczne, które zbudowane są tylko z atomów węgla, czyli C, i wodoru, czyli H. Takie najprostsze związki, które mogą tworzyć na przykład długie łańcuchy albo pierścienie. Przykłady. Metan, C H cztery, gaz, który wydziela się przy spalaniu gazu ziemnego. Używamy go na przykład do gotowania. Etan, C dwa H sześć i propan, C trzy H osiem. Składniki butli gazowych. Butan, C cztery H dziesięć. Znajdziesz go w zapalniczkach. Benzyna. To mieszanka różnych węglowodorów. Ale chemia to nie tylko kopiowanie tych samych cząsteczek. Czasem można coś zmienić i wtedy wkraczają pochodne węglowodorów.
Co to są pochodne węglowodorów? Wyobraź sobie, że masz prostą cząsteczkę węglowodoru, na przykład etan. Składa się tylko z atomów węgla i wodoru. Ale jeśli zamienimy jeden atom wodoru na coś innego, na przykład grupę O H albo atom chloru, to otrzymujemy nową cząstkę, która ma inne właściwości. Taka zamieniona cząsteczka to właśnie pochodna węglowodoru. Można powiedzieć, że to taka wersja specjalna węglowodoru. Wygląda podobnie, ale działa inaczej.
Rodzaje pochodnych węglowodorów plus przykłady. Dobra, przejdźmy do konkretnych rodzajów pochodnych. Oto najważniejsze z nich razem z przykładami z życia. jeden. Alkohole. Zawierają grupę O H. To nie tylko alkohol do picia. Alkohole to cała grupa związków. Najbardziej znany to etanol C dwa H pięć O H. Używany jako środek do dezynfekcji, na przykład w żelach antybakteryjnych, składnik perfum, paliwo, tak zwany bioetanol. Oczywiście alkohol w napojach, ale to temat dla dorosłych. Inny przykład, gliceryna. Glicerol, składnik kremów nawilżających, mydeł i balsamów. Ciekawostka, gliceryna jest bardzo lepka i słodka w smaku.
Kwasy karboksylowe zawierają grupę C O O H. Najbardziej znane to Kwas octowy C H trzy C O O H. Składnik octu, który masz w kuchni. Kwas mrówkowy znajduje się w ukąszeniach mrówek. To on powoduje pieczenie. Kwas cytrynowy w cytrusach, cytrynach, pomarańczach. Dodawany do napojów, słodyczy jako konserwant i regulator kwasowości.
Estry, pachnące pochodne kwasów i alkoholi. Powstają z połączenia kwasu i alkoholu. I tu robi się pachnąco. Octan etylu. Pachnie jak klej biurowy, bo tam się go używa. Mrówczan izoamylu. Pachnie jak banan. Octan benzylu. Zapach jaśminu. Estry dodaje się do perfum, gum do żucia, napojów i słodyczy.
Aminy i amidy. Związki z azotem. Te związki to trochę wyższy poziom, ale warto znać przykład. Aminokwasy budują białka w naszym ciele. Mocznik, związek zawierający grupę amidową, wykorzystywany na przykład w kremach do skóry.
Ciekawostki. Gliceryna. Słodka, ale to nie cukier. Można ją nawet jeść. Używa się jej w niektórych ciastach i lukrach. Octan izoamylu. Pachnie jak banan, ale w naturze występuje na przykład w zapachu pszczół ostrzegających inne przed zagrożeniem. Niektóre pochodne, jak freony, pokazują, że chemia może wpływać na środowisko. Dlatego dziś stosujemy ich bezpieczniejsze zamienniki.
Dzięki, że byłeś z nami. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, poleć go kolegom z klasy albo nauczycielowi. A jeśli masz pomysł na kolejny temat, napisz do nas. To było PodcastoweLove. Do usłyszenia.